Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosę otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym witam Was na C S G O Skinsie. Jak widać, co? Evencik już się nam skończył, w sensie skończył się nam, bo otwarliśmy już wszystkie skrzyneczki, także dzisiaj przejdziemy sobie do otwarcia e, kolejnych skrzyneczek Counter-Strike'owych. W dniu dzisiejszym będzie to Revolution Case, bo chyba z tego co pamiętam jakiś czas temu ostatnio otwieraliśmy mm, Danger Zone, e, więc e, zobaczmy sobie. Chyba tak, więc dzisiaj Revolution Case, e, no i co? Lecimy sobie, za maksa mamy trzysta czterdzieści dwa, to na razie zaczniemy sobie od trzystu, a później ewentualnie dorzucimy sobie, nie wiem, może jeszcze z dwieście, jakby nam tutaj coś dropnęło e, i byłby sens otwierać kolejne dwieście. No zobaczymy sobie, poczekajmy chwilę, ile w ogóle tutaj dostaniemy z tych e, trzystu skrzyneczek. Także lecimy. I co, tutaj kosa w sumie można nas uratować. E, tylko kosa albo kałaszek headshot w stanie field tested StatTraku. Aha, sto szesnaście złotych tylko, dobra. Czyli on nas tak średnio ratuje jakby, co może ten Wild Child, coś więcej też nie. No dobra, czyli koski nas tutaj ratują, więc przydałoby się dropnąć koskę, bo bez kosek może być lipa. Temu K Minimal Wear. Mm, dwieście jedenaście złotych. StatTrak Factory New tysiąc dwieście kosztuje, no to to już by wyglądało zdecydowanie lepiej. E, ale no poczekamy sobie do samego końca. Może ta koska przez przypadek gdzieś by tutaj wyleciała. E, no i wtedy jest szansa na spory proficik, jeśli się nie mylę. E, chyba tak. Chyba tak. Nie będę już sprawdzał, jakie tutaj są kostki do dropnięcia, tylko popatrzymy sobie, e, co nam tutaj dropi. Okej, coś droższego nam dropło, bo nam się zatrzymało na tym. E, więc okej. Lecimy sobie. Kałaszek headshot field tested. Ogólnie jeszcze mam trochę chore gardło. E, pewnie to słyszycie, więc przepraszam za to, no ale no trzeba się jakoś doleczyć. E, ale no w sumie tak, już jest lepiej, ale jeszcze nie idealnie, tak powiem. Dobra, dwieście skrzyneczek za nami, trzy czerwone, siedem różowych, więc no czekamy sobie, czy uda nam się y, tą kostkę dropnąć, bo w sumie tylko kostki nam brakuje, tak patrząc na kolory, ojejku, ależ tam było blisko. Blisko było, sześćdziesiąt skrzyneczek jeszcze przed nami. Powiem wam tak, no jak tutaj będzie z tysiąc dwieście złotych może, tak szczerze mówiąc, to będzie dobrze. Jeżeli nie będzie, no to jest... No i tak jest lipa już, bo na pewno nie odzyskamy tych trzech tysięcy trzystu, które wydaliśmy sobie na to otwarcie. No ale dobra, no poczekamy, zobaczymy. I ostatnie otwarcie sześćset złotych. O proszę. sześćset złotych tylko sobie dropimy. Czyli skrzyneczka rewolucji. Revolution Case, jakby to powiedzieć, no jest najsłabszą skrzyneczką, jaką tutaj otwieramy chyba w historii na C S G O Skinsie. No tworzymy sobie jeszcze sto, czyli łącznie czterysta. Może tutaj coś nam teraz jakąś kostkę dropnie i się troszkę odkujemy, e, bo no jest średniawka, jest to duża średniawka, w sumie no też to na pewno widzicie. E, także nie ma co tutaj ukrywać. Zobaczmy sobie, czy coś jeszcze nam tutaj wyleci. Chyba bez kosy się dzisiaj obędzie, także no będziemy musieli się pożegnać w smutnych nastrojach, bo no nie sypie, nie sypie, a jak nie sypie, no to wiadomo, że nastroje będą smutne. E, więc no co jestem w stanie wam powiedzieć. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Dzisiaj nie poszło niestety po naszej myśli. E, mam nadzieję, że kolejny materiał będzie lepszy. Wpadajcie sobie z pierwszej linijki w opisie na C S G O Skinsa, ponieważ macie do wygrania bardzo fajne konkursiki na giveawayku. E, no co ja wam mogę dzisiaj powiedzieć? Dzięki jeszcze raz za oglądanie, życzę spokojnego wieczoru i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.